Rynek paliwowy w Europie przechodzi gwałtowne zmiany. Za zachodnią granicą kierowcy coraz mniej tankują na stacjach benzynowych. Coraz chętniej wymieniają całe floty na pojazdy nie korzystające w ogóle z paliw płynnych. A Polska? Już czwarty rok z rzędu rośnie u nas popyt na paliwa, najbardziej na olej napędowy. Na tle trendów europejskich polski rynek jest zatem dość specyficzny. Z czego wynika odmienność polskiego rynku? Z jednej strony to efekt dynamicznego rozwoju naszej gospodarki, a z drugiej z ograniczenia szarej strefy. Polskie rafinerie pracują obecnie na maksymalnych obrotach. By zaspokoić krajowy popyt, importujemy rekordowo dużo, w większości z Rosji, Niemiec, Litwy i Białorusi. Rynek stopniowo, ale nieodwracalnie zmieniają trendy w motoryzacji, elektromobilność i nowe paliwa. Na razie jednak ciężko powiedzieć, że za rok czy dwa ropa przestanie się liczyć.
Trzeba mieć na uwadze, że w perspektywie 15-20 lat, chociaż być może nawet wcześniej, zostanie zauważony jednak spadek wykorzystania ropy.
W ciągu ostatnich kilkunastu lat zamknięto kilkanaście takich słabszych rafinerii w Europie. My mamy do czynienia w Polsce z taką sytuacją, że mamy dwie konkurencyjne ze sobą firmy. W związku z tym to jest no, już chyba dość rzadkie w Europie.
Według wyliczeń zespołu doradców gospodarczych TOR, spodziewana fuzja Orlenu i Lotosu na samym tylko transporcie może przynieść tym spółkom nawet 115 milionów złotych oszczędności rocznie. Jednak trendy na rynku i duża ilość taniego paliwa wymusiły na rodzimych producentach szukanie nowych kierunków rozwoju.
Grupa Lotos traktuje podróż w elektromobilność jako pewien etap przygotowania do alternatywnego źródeł pozyskiwania przychodów w przyszłości, kiedy ropa i gaz, czy pochodne gazu i produkty z rafinacji ropy nie będą już głównym paliwem.
Bardzo dużo firm zainwestowało olbrzymie pieniądze w produkcję akumulatorów, więc w związku z tym lobbowanie będzie mocne, żeby te samochody elektryczne no, wiodły prym. No, natomiast uważam, że przed nami jest otwarta droga. Możemy to przeskoczyć. My nie musimy iść krok za krokiem, tak jak idą inne kraje. Mamy jakąś furtkę, gdzie można by spróbować iść swoją drogą. Wodór ma przyszłość, czy to będzie biowodór, czy najlepiej z elektrolizy.
Czy faktycznie wodór ma szansę być przyszłością dla motoryzacji ponaftowej? Już teraz trwają intensywne prace nad wykorzystaniem tego paliwa na kolei czy w lotnictwie. Jego masowe wykorzystanie w silnikach samochodów może być szansą dla spółek górniczych.
Jastrzębska Spółka Węglowa jest już de facto producentem wodoru. 50% gazu koksowniczego składa się właśnie z niego. JSW ocenia, że rocznie byłaby w stanie pozyskać nawet 15 tysięcy ton tego gazu.
Nasz wodór byłby wodorem, który bez udziału CO2 by powstawał, co w procesach petrochemicznych jest udziałem, powiedzmy, produktem ubocznym jest CO2, także to my taki ekologiczny śląski wodór chcemy produkować.
Największym producentem wodoru w Polsce jest Orlen. I choć jest to wodór wykorzystywany obecnie do celów produkcyjnych, to w koncernie deklarują, że właściwe oczyszczenie go nie stanowiłoby technicznego problemu.
Trwają prace nad bezpośrednim wtryskiem wodoru, czyli spalaniem wodoru w obecnych silnikach. I gdybyśmy doczekali takich czasów, to można naprawdę bardzo szybko, nie w perspektywie tam 20-30 lat, przejść na paliwo wodorowe.
W Katowicach jesienią tego roku JSW z władzami miasta planuje uruchomić pierwszą w Polsce linię obsługiwaną przez autobus wodorowy.
Autobus wodorowy już jest w Polsce. Jeżeli chodzi o stację tankowania, to uruchomimy ją tam, gdzie będziemy kiedy w przyszłości produkować ten wodór. W związku z tym te dwa elementy będą podstawowe, plus miasto, organizacja, plus Politechnika Śląska, Wydział Transportu, projekt.
Producenci autobusów przewidują, że wodorowy szczyt nastąpi około 2030 roku. Państwo z Funduszu Niskoemisyjnego Transportu zamierza najbardziej wspierać właśnie zakup autobusów zasilanych wodorem oraz elektryki. Jednak w przypadku tych drugich łatwiej będzie sfinansować postawienie infrastruktury niezbędnej do ładowania. Na zakup e-samochodu osobowego z kasy państwa będzie można dostać 30% dotację.
Jest to w chwili obecnej najwyższa propozycja wsparcia na terenie Europy. To jest około 8,5 tysiąca euro. Kraje dużo bardziej rozwinięte i zasobniejsze od nas oferują kwoty stanowiące połowę tej wartości.
Z tą różnicą, że w Polsce mamy projekt wsparcia, a sąsiedzi faktycznie działające mechanizmy.
Im dłużej czekamy na legislację, na uruchomienie tego funduszu, następuje zatrzymanie tego procesu inwestycyjnego. Proszę również pamiętać, że również sama budowa infrastruktury do ładowania trwa.
18 miesięcy od momentu podpisania umowy. Tyle w Polsce trwa budowa infrastruktury do ładowania e-samochodów na osobnym przyłączu energetycznym. Jednak rynek nawet bez instytucjonalnego wsparcia i tak szybko się rozwija.
Jak spojrzymy, co było 3 lata temu, to zobaczymy, że było kilkanaście stacji, głównie Innogy w Warszawie, było kilkaset pojazdów. Teraz mamy 1200 punktów ładowania, kilka tysięcy pojazdów. To nie są liczby zatrważające, ale widać różnicę.
Koncerny paliwowe ostrożnie, ale inwestują w sieć ładowarek. Na razie badają zapotrzebowanie na tego typu usługi. Lotos pilotażowo wybudował sieć 12 ładowarek pomiędzy Trójmiastem i Warszawą. W następnym roku chce postawić kolejne kilkadziesiąt w całej Polsce. I to pomimo wielu trudnych doświadczeń.
Jedna z wiosek, która leży na szlaku autostrady A1, wysyłała do mnie maile, żeby już nie ładować samochodu, bo im prąd wyłączają w okolicy. No, to jest jakiś problem, bo nic gorszego niż klient zdenerwowany, który przyjechał załadować samochód elektryczny, nie może z tego korzystać.
E-samochód w mieście to faktyczna rewolucja, nawet w trudnych polskich warunkach. Poza nim na autostradzie długo jeszcze będzie wygodniej tradycyjnie tym spalinowym. To był Sektor. Dziękuję i do zobaczenia.